W szkole podstawowej była budka telefoniczna, miałem karty, ale też potrafiłem dzwonić na koszt rozmówcy, co było... <laughs> Że normalnie dzwoniłeś, łączyło cię z jakimś chłopem w centrali i mówiłeś nam, no z tym numerem proszę powiedzieć, że Kuba dzwoni i boli go brzuch. <laughs> I wtedy on dzwonił na ten numer do mojego starego i mówił, no Kuba dzwoni i boli go brzuch, czy chce pan odebrać na pana koszt? I zazwyczaj nie, nie.
I do tego typa, proszę mu powiedzieć, żeby se zrobił ciepły kompres. Nie zawracał dupy.
Kuba, Zrób kompres. Już robiłem.
3 dni minęły, nie? W tej budce. Z tyłu prawnik czeka ogarnąć rzeczy. Boli mnie brzuszek.
Boli mnie.
Czyli miałeś pośrednika między sobą a ojcem przez telefon.
Tak, do dzisiaj mamy kontakt.
Telefoniczny.
Ze starym się urwał, ale z typem...
Bo ten typ już nie chciał dzwonić do starego.
Na dzwonisz na ich koszt.
Tak, i od razu mówisz, nie jesteś w moim typie. Na razie, cześć.
Niech pan zadzwoni jeszcze raz, żeby mi powiedziała, co mi zrobi.
Jeszcze raz, co miała na sobie?
Nie słyszę.